Witam wszystkich, to ja, Platinum Fox. Żyję. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić tutoriala z na <clears throat> pobrania, no essentiala, no tej, tej ikonki, ale trzeba pokazać wam to od początku, no bo no niektórzy mogą nie wiedzieć, a to jest naprawdę super modyfikacja, porównywalna, tak dobra jak do Optifine'a, więc zaczynamy. W początku odpalamy naszą wyszukiwarkę, wpisujemy essential kropka G G. Ja wiem, to chyba dam w linku, nie wiem, nie jestem pewien. Klikacie download, tu macie obojętnie, nie? To się wam pobiera. Tu macie. Dwa razy klikacie, to wam się otworzy. Ja już to mam tutaj, więc to mi się otwiera, więc no. Czekam, aż wam to się otworzy. No mi się... Ja muszę poczekać. O. O, jest, tutaj. Klikamy Get Started. Tu klikamy Minecraft Launcher. Potem klikamy nowa instalacja, albo tą, którą macie. Ja kliknę nowa dla was. Wybieracie sobie, którą wersję chcecie. Tu obojętnie jaka. Klikacie Create and Install Essential. No ja tego nie kliknę, bo już to mam. Potem to też dam wam dam ten tipa, to musi być e, zamknięte, musicie mieć Minecrafta i Minecrafta e, w gracie, bo po prostu wam to nie zadziała, nie? Co wam też, też wam to powiem. Ten i jak wam się odpali Minecraft, to klikacie graj na tej instalacji z tą ikonką. <clears throat> Czekacie, jak was, wam się odpali Minecraft. Tu macie odpalonego Minecrafta. I to w sumie wszystko, jakby macie już Essentiala. No i ja mam tu ten, tu są takie końce, możecie kupować rzeczy, emotki. Tutaj y, emotki tutaj są. Y, więc ja mam na przykład, y, już wam pokazuję. Ja mam tą emotkę. Już wam pokazuję. Chyba mi to nie pokaże. Tak wygląda mój skin. Tu ogólnie particlesy, jak dołączyć do Discorda, macie taką pelerynkę. Tu chcecie więcej końców. Na start dostajecie pięćset, ja oczywiście już wydałem. Na start dostajecie pięćset końców i polecam wam kupić emotkę. Są ogólnie limitowane i ta jest na przykład limitowana. Yy, No, niektóre rzeczy są limitowane, na przykład to niestety nie jest limitowane. Yy, ale na przykład, już wam pokazuję, ta emotka była limitowana i jej już nie ma. Jest ta, ta emotka, jest bardzo fajna, ja ją właśnie sobie kupię. Jak kupicie, to po prostu dodajecie tutaj ją. To... O, właśnie sobie ją dodałem, więc git. No i tu macie różne emotki. W sumie to wszystko. Jak gracie, to możecie swoich znajomych zaprosić do swojego świata. Klikacie host, wybieracie świat i tak dalej. Macie, możecie tutaj do, tutaj do skinów możecie dodać. No jakby polecam sobie to po, po, popatrzeć, jakie tam są rzeczy, bo to ja z tego korzystam ogólnie. Znajomych możecie zaprosić tutaj y, social, tu dajecie friendsy, tu są moich trzy friendsy. Jedna osoba, jakie mam. Mhm. Y, są, są tutaj update'y, no co miesiąc około, ale teraz właśnie sobie zupdate'owałem. I to w sumie wszystko. Pa!